Cześć! To trzeci odcinek kanału Koniec Bycia Singlem. Ja jestem Tomek, a dziś będziemy mówić o tym, jak zrobić dobre wrażenie na pierwszej randce. Zaczynamy! Drodzy Państwo, niezmiernie się cieszę, że pierwsze dwa odcinki mają tyle wyświetleń. Zakładałem, że pierwszy będzie miał w okolicach 1000, a jest ponad czy koło 2,5, a drugi myślałem, pewnie będzie spadek. Jak będzie 600, to będzie dobrze, a jest już ponad 750. Po prostu jestem niesamowicie zadowolony. Cieszę się w takim razie, że te treści, które nagrałem, spotykają się z Państwa taką chęcią oglądania, bo oglądalność jest na poziomie 50-60%, a YouTube mi powiedział, że to jest podobno bardzo dużo. Drodzy Państwo, odnosząc się do poprzedniego odcinka tylko jednym zdaniem, ponieważ był tutaj właśnie wczoraj w kawiarni Agere Contra Łukasz, który powiedział mi: Tomek, wiesz co, warto jednak dodać, że oczywiście to, dlaczego być w związku, jest bardzo ważne, ale nie można też rezygnować z tego, żeby nie myśleć o drugiej osobie również pod względem jej wyglądu. I Łukasz miał w 100% rację, w związku z tym zrobię małe addendum, czyli drodzy Państwo, w pierwszej kolejności oczywiście ważne jest to, żeby wiedzieć, z kim chce się być i dlaczego, bo to jest najważniejsze, ale nie można rezygnować oczywiście z tego, że będziecie chcieli być na przykład, drodzy panowie, z kobietą, która wam się nie podoba. Zresztą, drogie panie, czy chciałybyście być z facetem, który uważa was za brzydkie? No myślę, że żadna pani by nie chciała. Chciałybyście być najpiękniejsze w oczach mężczyzn i my chcemy również wybierać najpiękniejsze dziewczyny, a każda z Was ma przeogromny urok osobisty, a kiedy dba o swoją kobiecość, to jest ona tak zewnętrznie otaczająca rzeczywistość, że każdy facet potrafi się zauroczyć w kobiecie, która jest przepełniona wewnętrznym pięknem, bo to się przekłada również na zewnętrzny wygląd. To tyle, tylko tytułem takiego dodatku do poprzedniego filmiku, ale jeszcze i tak pewnie nie raz do tego wrócę. Drodzy Państwo, jak zrobić dobre wrażenie na pierwszej randce? Przygotuj się. Otóż wydaje się to trochę głupie, jak się można przygotować do randki. A chciałbym dać przykład. Szczególnie do szybkich randek, bo one są często pierwszym naszym spotkaniem. Oczywiście możecie to przełożyć również na randkę jakąkolwiek, natomiast ja chcę się odnieść do szybkich randek, bo potem będzie nam to bardzo mocno jakby rezonowało, czy pokazywało w tak naprawdę normalnych relacjach, nie tylko takich moderowanych.
Miałem dwóch kolegów. Znaczy, mam ich do tej pory, są moimi bardzo dobrymi kumplami, ale wtedy byliśmy ze sobą bardziej zżyci z tego powodu, bo ani jeden z nas nie miał wtedy jeszcze żony. Teraz ma każdy. Nie mieliśmy wtedy naszych dzieci, a teraz już ja się oczekuję dziecka, jeden z moich kolegów tak samo. W związku z tym jesteśmy już starymi chłopami, ale kiedy chodziliśmy na szybkie randki, to jeden z nich, taki właśnie, który tutaj roboczo nazwę Mr. R, miał najwięcej wyborów. Ja byłem gdzieś tak po środku, a ten mój kolega drugi, no tak miał no, najmniej. Generalnie jedna, dwie dziewczyny go wybierały. No i tego kolegę, którego wybierało, słuchajcie, naprawdę około 60% dziewczyn, no byliśmy trochę zdziwieni, bo generalnie kiedy chodziliśmy na imprezy, to nie miał największego powodzenia u dziewczyn, a podczas tych szybkich randek jakoś tak nagle wybuchła w nim męskość. No i my się go pytamy, słuchaj, Mr. R, co takiego jest, co ty robisz podczas tych szybkich randek, że dziewczyny ciebie wybierają? No i on mówi, no ja się po prostu przygotowuję do nich. No i my tak popatrzyliśmy z tym moim kolegą na siebie, no jak się można przygotować do randki, a tym bardziej do szybkich randek. No i on mówi, wiecie co, dziewczyny zawsze zadają praktycznie te same pytania. Oczywiście nie każda zadaje każde z nich, ale są pewne sztampowe pytania, na które po prostu można się przygotować. No to w takim razie no powiedz, jakie to są te pytania. No przecież każdy o tym wie. Dziewczyny się pytają na przykład, jakie jest twoje hobby, jaka jest jakaś ulubiona książka, gdzie byś chciał pojechać, ulubiona potrawa i tego typu rzeczy. W związku z tym, kiedy ja przychodzę na szybkie randki, to ja jestem pewien swojej odpowiedzi, podczas gdy większość facetów siedzi i się zastanawia. No i wtedy nas rzeczywiście olśniło, bo czy tak dokładnie potrafisz sprecyzować, jaka jest twoja ulubiona książka? Albo jeżeli byś chciał gdzieś pojechać, masz cały świat do wyboru, to potrafisz powiedzieć, gdzie chcesz pojechać i dlaczego. No ja na samym początku bym się musiał chociaż chwilę zastanowić. A on potrafił powiedzieć, wiesz co, moim najwspanialszym takim regionem świata, o którym marzę, to jest Wietnam. Czytałem ostatnio taką książkę historyczną właśnie o Wietnamie. W ogóle fascynuje mnie wojna, która miała tam miejsce no, w XX wieku. I oglądałem ostatnio w ogóle Pascala, który tam był i pokazywał kuchnię wietnamską. Jestem zafascynowany tym krajem, szczególnie przyrodą, architekturą, ale również po prostu ludźmi. No i ta wypowiedź wygląda super profesjonalnie w stosunku do takiej, no, w góry bym chciał pojechać, <laughs> no bardzo lubię góry. Zastanów się, która opcja by była dla Ciebie lepsza. Oczywiście ja trochę przyjaskrawiłem ten Wietnam, jako mówiąc takimi słowami, ale to jest jakaś odpowiedź, za którą idzie konkret. W związku z tym warto jest wiedzieć i znać samego siebie. Jakie jest Twoje hobby? Zastanów się, co lubisz robić w życiu i powiedz o tym. Lubisz na przykład, nie wiem, jeżeli lubisz nawet oglądać seriale, to powiedz dlaczego, co Cię z tych seriali na przykład interesuje. Lubisz siedzieć w internecie?
Może to nie jest najlepsze hobby i nie zawsze jest się dobrze tym chwalić, na przykład na szybkich randkach, ale jeżeli jest coś w internecie, to Cię ciekawi. Na przykład lubię surfować po stronach, które przekazują mi jakąś konkretną wiedzę. A i to może być super. No właśnie, i to może pokazać, że na przykład masz jakąś swoją pasję, za tym idzie. Jeżeli jesteś kobietą i na przykład lubisz surfować i poznawać nowe trendy w modzie, nowe jakieś zainteresowania, które są związane z, nie wiem, jakimś tam z make-upem i mnóstwem takich rzeczy, to to jest pewne hobby, które może również pokazać drugiej osobie, że coś za tobą idzie dalej. To jest super. To jest w ogóle fantastyczna rzecz, jeżeli potrafisz o tym opowiadać w sposób interesujący. Dobrze jest na przykład zastanowić się, bo takie często też pytania padają, jakie były twoje plany w dzieciństwie na przyszłość? No to w takim razie możesz od razu odpowiedzieć o takich rzeczach. Skąd pochodzisz? Na przykład jak ja bym powiedział, że pochodzę z Płocka, to chociaż dwa zdania o tym Płocku powiedz. Na przykład, nie wiem, czy wiesz, że w Płocku to pochowanych jest dwóch królów polskich, właściwie książąt polskich, Herman i Krzywousty, i Płock przez 70 lat uznawany był za stolicę Polski. No i to jest coś fajnego, co możesz przekazać drugiej osobie, a nie tylko pustą informację, bo każdy z nas, mówiąc o tym, że pochodzi z jakiejś miejscowości, o to się często pytamy. W związku z tym, pierwszy punkt to jest przygotuj się. No właśnie. Bądź elastyczny. A co to znaczy być elastycznym? Czy takim, że na przykład powinienem być gibki, czy raczej chodzi o dostosowanie się do drugiej osoby? No i to zdecydowanie chodzi o tę drugą rzecz. Kiedy rozmawiasz z dziewczyną albo z chłopakiem, to bądź elastyczny w swoich poglądach, nie w wartościach. Wartości są twoje i są jak najbardziej czymś podstawowym. Wartości to są takie najważniejsze elementy, które są w nas. Natomiast w poglądach możemy być elastyczni, a nawet jeżeli chcesz być w nich stały, to słuchaj drugiej osoby. Nie musisz od razu walić najgorszymi tekstami, typu, że jak ktoś na przykład by zagłosował na taką osobę, to głupek. Tym bardziej, że teraz mamy okres wyborów, no nie? Więc jeżeli się umawiasz z kimś na randkę i słyszysz, że ktoś chce zagłosować na kandydata, który jest całkowicie sprzeczny z tobą, wstrzymaj się z takim tekstem, a poznaj, co ta druga osoba ma na myśli. Bycie elastycznym to również dostosowanie się do pewnego sposobu mówienia drugiej osoby. Ja dosyć mówię szybko, ale jeżeli na przykład przed tobą siedzi osoba, która ma trochę wolniejszy styl mówienia, to zastanów się, czy nie lepiej się dostosować do tego stylu mówienia, żebyście razem nadawali na tych samych falach. Oczywiście ta druga osoba może dostosować się do ciebie. Jest pewnych mnóstwo takich działań, o których pewnie powiem, bo już mam taki przygotowany tekst do odcinka a propos mowy ciała w ogóle w relacjach. On będzie, myślę, że określał w dużej mierze właśnie jak stopy, jak ręce i mnóstwo rzeczy, które pozwolą nam dopasować się do drugiej osoby. Nie po to, żeby nią manipulować, bo to jest absolutny błąd. Po to, żeby ta osoba dobrze czuła się w naszym towarzystwie. To jest celem mowy ciała. Tak samo Twojej mowy ciała. Jeżeli ty usiądziesz w odpowiedni sposób, tobie będzie wygodniej, to prawdopodobnie będziesz mówił piękniejszą polszczyzną, będziesz mówił ładniejsze słowa, będziesz super dobierał całe jakieś frazy i dzięki temu będziesz lepiej wyglądał w oczach innych ludzi. Dlatego bądź elastyczny i bądź elastyczna podczas rozmowy, szczególnie na szybkich randkach albo na pierwszej randce. No właśnie, mamy nasze uszy, a po co je mamy? No do słuchania. Więc kiedy jesteś na randce, to w pierwszej kolejności zamieniaj się w słuch. My bardzo, jako ludzie, lubimy być wysłuchiwani. I to nie o to chodzi, że nie masz powiedzieć swojego zdania, ale najgorszą rzeczą, która się pojawia podczas rozmowy, to jest mówienie takiego słowa, często padają na przykład one dwa obok siebie, które zrzuca kura albo daje z siebie kura, czyli ja, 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 ja i tak dalej, i tak dalej. Bo ja, bo u mnie, bo dla mnie. To nie o to chodzi, że nie masz powiedzieć swojego zdania, ale kiedy zarzucasz takim słowotokiem o tym, co ty właśnie myślisz, to druga osoba ma wrażenie, że w ogóle jej nie słuchasz. Jeżeli zmienisz tylko pewien swój sposób mówienia, to od razu okaże się, że będzie to dużo, dużo lepszy sposób na komunikację. Na czym to polega? W bardzo prostej wersji możesz się zastanowić, że jeżeli druga osoba opowiada Ci historię, na przykład kiedy była mała i Ty powiesz, a ja kiedy byłem mały, to od razu przerzucasz się do swojego tematu. Żeby zrobić to w sposób kulturalny, miły i taki, który nie będzie jakby pokazywał drugiej osobie, że Ty jesteś najważniejszy, to zrób zdanie wstępu. Wiesz co, to niesamowicie ciekawe, jak spędzałaś dzieciństwo, bo u mnie na przykład było inaczej, wiesz? Moje doświadczenie było inne. I to już samo zdanie, takie kilka słów wstępu daje ładną możliwość do przejścia do drugiego tematu. A kiedy zaczynasz mówić ja, no to wtedy nie jest to najpiękniejsza wersja. W związku z tym, kiedy rozmawiamy, to jest pewna zależność pomiędzy mężczyznami a kobietami. Mężczyzna powinien mówić najlepiej w granicach 35-40%. Reszta przeznaczana jest na kobiety. Kobieta trochę ma taki handicap, czyli ma takie przyzwolenie na mówienie więcej o sobie niż mężczyzna. To nie znaczy, że jeżeli na przykład mamy kobietę, która jest bardzo małomówna, a facet mówi więcej, to jest coś złego. Ale o to chodzi, żeby nie była to rozmowa na zasadzie dziennikarstwa. Zdradzę kilka teraz sekretów, które miały osoby, które przychodziły do nas na szybkie randki. Sorry, wiem, ale to są naprawdę świetne sposoby na rozpoczęcie jakiejś konwersacji. W związku z tym, jeżeli oglądasz, to wiedz, że jesteś dla mnie poniekąd wzorem, ponieważ dziewczyny, szczególnie tu się kieruję do panów, przychodziły potem do mnie i mówiły mi, wiesz co, tamten gość był naprawdę ciekawy i bardzo oryginalny, bo rozmawiał ze mną inaczej niż każdy facet. No właśnie. Co robili ci mężczyźni, ale tak samo, droga pani, możesz Ale zacząłem machać rękami przed samym sobą. Ale tak samo, droga pani, możesz wykorzystać te techniki czy pewne sposoby komunikacji, będąc w relacji z jakimś mężczyzną, na przykład na szybkich randkach u nas na chrześcijańskich singlach albo gdziekolwiek indziej. Chociaż teraz wiadomo, okres kwarantanny, ale my już lada chwila będziemy ruszali z szybkimi randkami, także serdecznie zapraszam, bo będzie się można już u nas niedługo zapisywać. Dobra. Takim pytaniem, które ja uważam, że naprawdę było świetne, bo sporo dziewczyn o nim mi mówiło, to było to, że kiedy chłopak siadał na szybkie randki do dziewczyny, to zaczynał rozmowę tak tradycyjnie, a po chwili mówił: wiesz co, mam do ciebie pytanie. Jakbyś mogła wybrać ze wszystkich superbohaterów, jakich znasz, to jakim byś chciała być? No i ona tam odpowiadała, nie wiem, na przykład Supermanem, Spidermanem, kimkolwiek, nie wiem, jakimkolwiek innym, albo taką postacią, którą znała. No i wtedy od razu, a dlaczego? No i ta dziewczyna musiała się wykazać troszkę jakimiś takimi, no, głębszym zastanowieniem i zaczynała się rozmowa. I ten chłopak się pytał, no ale na przykład ten superbohater mógłby być osobą, która ma jakieś wady, a na przykład ma jakieś zalety. Co jest w tym dla ciebie ciekawego? Okazuje się, że to on moderował rozmowę i pytał się o to, co jest dla tej dziewczyny najważniejsze. Super naprawdę rzecz. I tak samo możesz zrobić ty jako dziewczyna w stosunku do super chłopaka. No w przyszłości do super chłopaka, do jakiegoś chłopaka, z którym rozmawiasz. Takimi prostymi rzeczami, które też są moim zdaniem fantastyczne, to jest na przykład zapytanie się o jakąś wyjątkową książkę, o której wspomniałem. Uwierzcie mi na przykład, że akurat o te książki to nie za dużo osób pyta. A uważam, że to jest naprawdę warto, jakby można dzięki temu poznać jakąś osobę. Jest sporo takich technik, które ja uważam, że warto zastosować. Na przykład udajmy, siadasz sobie na przykład na pierwszej randce i mówisz, słuchaj, wiesz co, mam pomysł. Udajmy, że znamy się od dzieciństwa i teraz przez 5 najbliższych minut rozmawiamy o takich sprawach, którymi byśmy rozmawiali z najlepszym przyjacielem albo najlepszą przyjaciółką. Taka gra powoduje, że nagle tracimy swoje bariery, takie, które wynikają ze stresu, z nerwów i od razu zaczynamy wchodzić w pewną konwersację, która powoduje, że no, mamy wrażenie, że się znamy z drugą osobą. Możecie wejść w inną grę, na przykład taką, kiedyś ją widziałem w pewnym filmie i mi się ona osobiście bardzo spodobała, chociaż jak mówiłem o nim moim koleżankom, to tak nie zawsze im się podobała, ale ja uważam, że może to być fajny sposób na zapoznanie z drugą osobą. Zamiast mówić jej, skąd jesteś, gdzie pracujesz, gdzie studiowałaś, a co lubisz, to możesz powiedzieć, słuchaj, zagrajmy w grę. Mamy minutę. I na początku ty, a potem ja opowiadamy swoje życie, ale mamy na to tylko minutę. Nie możemy nic więcej. Nie mamy na to więcej czasu. Prosta bardzo rzecz, ale w sumie ciekawa na rozpoczęcie też jakiejś znajomości. I jeden z takich ostatnich już punktów, które tutaj chciałem zamieścić, to jest No trochę takie podejście, mała perswazja, która myślę, że może dotrzeć do niejednego mężczyzny, szczególnie mówię tutaj o paniach, które mogą zastosować taki sposób działania. Dlaczego? Bo pewnie, drogie panie, wiecie, że żeby dojść do mężczyzny serca, warto dojść przez żołądek. W związku z tym, kiedy rozpoczynacie na przykład jakieś takie szybkie randki, to możecie powiedzieć: wiesz co, ojej, aż mi zaschło w gardle i jestem masakrycznie głodna. Wiesz, że tu jest jakieś dobre jedzenie, które można by było zjeść? W ogóle muszę coś szybko zjeść po tych szybkich randkach, albo na przykład rozpoczynając jakąkolwiek nawet randkę, możecie rozpocząć taką rozmowę. No i najlepiej to na szybkich randkach, bo to jest taki sposób, który rzeczywiście myślę, że może być bardzo fajny. No ten chłopak na przykład może się zapytać, a co lubisz jeść, a jakie są twoje jakieś tam ciekawe kulinarne smaki. No i potem możesz ciągnąć taką rozmowę, kończąc ją, że masz pomysł. Chcesz iść do knajpy, która tu jest za rogiem, a najlepiej, żeby ten chłopak ją polecił. I jak będzie normalny hop, to powinien cię zaprosić, a jak nie, to możesz ty mu powiedzieć, a ty masz ochotę coś zjeść? Nie mówiąc o tym, żeby cię zapraszał. Nie mówiąc o tym, że ty chcesz, żeby on ciebie zaprosił, ale wykorzystując pewien sposób konwersacji. No i jak będziesz się mu podobać i zrobiłaś na nim dobre wrażenie, no to powinien z tobą powiedzieć, pewnie, to możemy iść razem zjeść. No i super, bo udało wam się nawiązać jakąś konwersację. Ale to można się tym bawić. Na przykład możesz siąść na przykład, drogi kawalerze, naprzeciwko dziewczyny i zapytać się jej, słuchaj, jakie są twoje ulubione smaki, ale takie z dzieciństwa. No i to też jest fajna rozmowa, bo generalnie dzieciństwo nam się w większości oczywiście kojarzy z takim niewinnością, w związku z tym również warto jest jakby do tego w ten sposób podejść. Oczywiście na koniec tak samo możesz zaproponować jakieś miejsce, żeby pójść razem. Jest jeszcze jedno bardzo dobre pytanie, to już ostatnie, kończąc ten punkt. Szczególnie to jest skierowane do pań, czyli drodzy panowie, jeżeli jesteście na szybkich randkach, czy w ogóle na randce, to fajnie jest zadać jakieś pytanie, które jest związane z poznaniem tej dziewczyny, a dziewczyny lubią mówić najbardziej przy poznawaniu się o swoich emocjach czy o swoich uczuciach. I to pytanie, które ja pytałem się moich koleżanek, powiedziała, że o, super, jakby mi ktoś takie zadał, to bym była trochę zaskoczona, ale by mi się spodobało. Uwaga, uwaga, fanfary, tu, du, du, du. Jaką piosenką określiłabyś swój dzisiejszy nastrój? Serio, dziewczyny naprawdę lubią takie pytania i warto takie pytanie zadać. W związku z tym, kiedy siedzisz naprzeciwko jakiejś dziewczyny i tak się na nią patrzysz i mówisz, słuchaj, tak na ciebie patrzę i się zastanawiam, jaką piosenką określiłabyś swój dzisiejszy nastrój? To nie dość, że ta dziewczyna musi się zastanowić, jaki ma nastrój, to jeszcze dodatkowo musi nazwać ją jakąś piosenką, a potem można od tej piosenki zacząć rozmowę i przejść do wielu, wielu, wielu różnych tematów.
Drogi kawalerze, droga panno, warto mieć w swoim arsenale rozmowy na randkę jakiś prosty żart. Serio, to nie chodzi o to, żeby przygotowywać się i żeby tutaj wymyślać i sypać kawałami jak z rękawa, ale czasami na rozładowanie jakiejś atmosfery albo kiedy dochodzimy do punktu kulminacyjnego, wtedy wyskoczyć z czymś takim, no i wtedy mamy taką milszą atmosferę. Ja mam zawsze przy sobie takich kilka kawałów, natomiast jeden mogę Wam zdradzić, on jest bardzo fajnym i bardzo, bardzo śmiesznym takim dowcipem. Może ktoś z Was zna, o trzech żółwikach, które szły przez pustynię. Nie wiem, może kojarzysz, ale uwaga, idzie pierwszy żółwik przez pustynię i mówi: ja jestem pierwszym żółwikiem. I idzie drugi żółwik przez pustynię i mówi: ja jestem drugim żółwikiem. Idzie trzeci żółwik przez pustynię i mówi: ja jestem pierwszym żółwikiem. Czemu trzeci żółwik tak powiedział? No, 3 sekundy. Bo to był kłamczuszek. <laughs> No i taki suchar zawsze może pomóc w rozładowaniu atmosfery. No bo przecież pokazujesz, że masz trochę do siebie dystans i że masz świadomość, że nie każdy żart musi być taki, żeby boki zrywać, chociaż ja osobiście lubię dowcip o żółwikach. Dlatego miej przy sobie coś, co może spowodować, że gdzieś zawsze znajdziesz albo coś uwypuklisz, czy powiesz coś śmiesznego nawet na swój temat, bo to może mieć taki mały element rozładowujący sytuację. Ostatni punkt. No właśnie, lęki, stresy, obawy. To często bardzo może powodować, że przy tych pierwszych randkach, czy na szybkich randkach, czy na normalnej randce możemy nie być sobą. Ja wtedy sugeruję zrobić jedną rzecz, która jest najważniejszą rzeczą, bo wtedy ona jakby pokazuje drugiej osobie szczerość. Powiedz jej o tym. Tadam! Prosta i banalna rzecz. Serio. Siedzisz naprzeciwko drugiej osobie, czujesz, że pot po prostu wszędzie ci tam spływa, jakbyś z basenu wyszła albo wyszedł. Czujesz się zdenerwowana, pąsowe poliki, ręce się trzęsą. Oczywiście trochę przeginam, ale często może tak być, że ściska gdzieś w żołądku, no i nie czujemy się komfortowo. Co wtedy zrobić? Powiedzieć drugiej osobie. Po prostu powiedzieć, słuchaj, wiesz co, ja normalnie to jestem trochę inny, ale dzisiaj jakoś się strasznie stresuję. Nie wiem, co może być tego powodem, chociaż przypuszczam, bo chciałbym po prostu, żebyś mnie może polubiła, albo żebyś mnie polubił. Natomiast no, nie potrafię się dobrze zrelaksować i wyłączyć i być po prostu sobą. Także sorry, będę się starać, będę się starała, ale trochę mi potrzeba na to czasu.
I naprawdę, kiedy powiecie tak drugiej osobie, to ta druga osoba da Wam taki właśnie, jak powiedziałem, handicap, przyzwolenie na to, że możesz troszeczkę potrzebować czasu na takie przyzwyczajenie się. To jest naturalne. Naprawdę stres przy spotkaniach jest czymś takim, no, co wychodzi z nas i nie jest czymś absurdalnym, czego nikt nie ma. Większość ludzi tak ma, jeżeli nie praktycznie każdy. Stresujemy się, bo chcemy dobrze wypaść przed drugą osobą, a kiedy ten stres narasta w nas do takiego poziomu bardzo wysokiego, no to pojawiają się pewne fizjologiczne objawy. Więc wtedy warto jest takiej osobie drugiej powiedzieć o tym, że to nie my, tylko po prostu stres, który nas zżera. Na ten stres mam jeszcze dużo innych recept, ale niektóre z nich chcę zostawić na filmiki, które będą w przyszłości. Serdecznie Was zapraszam do tego, żeby obejrzeć filmik za tydzień, bo będę mówił o właśnie szybkich randkach, które pewnie już w przyszłym tygodniu to mogą u nas wystartować, więc o tym Państwa poinformuję. Jeszcze serdecznie Was zapraszam, ale też zapraszam na za 2 tygodnie, bo już mam przygotowany tekst i będzie o Tinderze, bo wiem, że dużo Tinderujecie i sporo osób mi napisało o tym, jak zdobyć trochę więcej wyborów. No dobra, to tyle. To był koniec bycia singlem, aż mi się język zaczął plątać. Koniec bycia singlem. Ja jestem Tomek i zapraszam Was za tydzień o godzinie 18 w niedzielę. Do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie filmiku. Serdecznie zapraszam Cię, aby kliknąć subskrypcję pod tym filmikiem, albo żeby dać jakiś komentarz, łapkę w górę. Będzie nam miło wtedy nawiązać razem z sobą kontakt. Serdecznie zapraszam Cię też, aby wejść na stronę chrześcijańscysingle.pl.